Od dłuższego czasu w komentarzach pojawia się wiele opinii, jakoby Wojanowice są ustawione. I niejednokrotnie wyjaśniałem poszczególnym osobom, na jakiej zasadzie działają przygody Wojana i ekipy, lecz w dzisiejszym odcinku skupimy się na największym oszustwie w dziejach Wojanowic. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, to koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Oskar z kanału Lamimy i przypomnę wam tylko, że jeśli film wam się spodoba, to kliknijcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby pojawić się na liście subskrybentów naszego kanału. To tyle, dzisiaj krótki wstęp, więc dzięki. W dzisiejszym odcinku poruszymy kwestię największego oszustwa związanego z Wojanowicami i nie będziemy opierać się o serię Wojana, tylko o jej działalność dookoła niej i nieuczciwe praktyki niektórych twórców, którzy wykorzystują łatwowierność widzów. Od samego początku kanał Lamimy miał na celu przesłać wam rzetelne materiały i dość długo zastanawiałem się, czy ten film ma po prostu jakiś sens. Czekałem dość długo z publikacją tego materiału, ale stwierdziłem, że nie można tego tak zostawić. I mowa tu oczywiście o wielkim oszustwie, jakim jest kanał hacker 0101. I od razu wam powiem, to nie jest ten hacker z Wojanowic, jakiego wszyscy znacie. Wojan, Kati, Palion i Noobek. Te osoby łączy jedna rzecz, która odróżnia ich m.in. od hakera. Konkretnie mowa tu o kanale na YouTube. Każdy z nich tworzy swoje treści. Jedni częściej, drudzy zdecydowanie rzadziej. Charakterystyczne dla ich filmów z pewnością jest to, że bardzo często nagrywają oni ze sobą filmy, czyli tak zwanie krosują się. Wymieniają się zasięgami, przerzucają odbiorców i łączą wątki po to, aby każdy z was miał poczucie wielowątkowości, która łączy się ze sobą i tworzy całą ekipę Wojanowic. Wojan i reszta robią to po to, aby utrzymać wrażenie serialu. Nasz kanał od początku miał za zadanie urozmaicić wam tę serię. Tworzyliśmy teorie fabularne, które niejednokrotnie miały odzwierciedlenie w rzeczywistości. I patrząc po komentarzach, bardzo, ale to bardzo wam się to podobało. Każdy z was wiedział, że nasz kanał jest niejako fanklubem, gdzie mieliście swoje miejsce, aby porozmawiać na tematy Wojanowic na tak zwanym neutralnym gruncie. Lecz niestety, są osoby, które nie do końca uczciwie wykorzystują sławę Wojana do odnoszenia własnych korzyści. 5 sierpnia 2022 roku na YouTubie pojawił się kanał o nazwie hacker 0101. Jest to osoba z skinem hakera z Wojanowic, która regularnie publikuje filmy, w których mówi, że to ona jest hakerem z Wojanowic. I wielu z was pewnie pomyśli w tym momencie, iż nikt takiej osobie nie uwierzy i po prostu to wszystko to jest zwykły fake. No ale rzeczywistość wygląda jednak zgoła inaczej. Niestety, ale na obecną chwilę ten kanał ma prawie 30 tysięcy subskrypcji oraz pełno komentarzy widzów Wojana, którzy wykonują każde polecenie rzekomego hakera z Wojanowic. Na obecną chwilę ma on dwa filmy, które mają ponad 100 tysięcy wyświetleń I bardzo dużo komentarzy, które jednoznacznie pokazują, że widzowie nie podejrzewają, że to wszystko to jest jedna wielka ustawka. Oczywiście nie robiłbym tego filmu, gdyby ktoś nagrywał sobie filmy jako haker. Lecz jest jedna rzecz, która zdecydowanie wyszła poza granicę. Mowa tu o linku o wysyłaniu mu pieniędzy w opisie. Osoba podająca się za hakera w swoich materiałach no nie pokazuje zbyt wiele. Zazwyczaj są to zwykłe clickbaity, kłamstwa, które nakłaniają do wbijania progów polubień, subskrypcji czy też komentarzy. Za co haker miałby zrobić jakąś rzecz, na którą widzowie Wojanowic czekają. Przykładowo powrót Matrunera, uwolnienie Nubka, czy inna, podobna, bardzo clickbaitowa i oczekiwana rzecz. Hacker 0101 manipuluje widzów, wklejając momenty ze starych filmów Wojana, które przekształca w taki sposób, aby nawiązywał on do tytułu i obecnych czasów na Wojanowicach. Na przykład film, gdy Wojan reagował na jego bazę. Całość filmu została spreparowana tak, żeby wyglądało na to, iż Wojan naprawdę wziął udział w nagraniach tego filmu. Prawda jest jednak taka, że wycięty fragment pochodzi z zupełnie innego filmu, a wspomniana już osoba podająca się za hakera zmontowała całość tak, by zmanipulować widzów. W tym przypadku was. Pewnie zapytacie, jaki miała w tym wszystkim cel? Zwiększyć swoją wiarygodność, po to aby w dalszym ciągu móc czerpać z korzyści z tego oszustwa. Korzyści w postaci oczywiście subskrypcji, wyświetleń, no i oczywiście pieniędzy. Co my o tym myślimy? Uważamy, że takie zachowanie jest niemoralne, złe i otwarcie je potępiamy. To celowe wprowadzenie w błąd widzów w celu pozyskania korzyści. W skrócie, to wielkie oszustwo. Czy zatem ta osoba łamie jakieś prawo? I tutaj się zaczyna cała zabawa, moi drodzy. Konsultowaliśmy się z kilkoma osobami i zgodnie twierdzą, iż takie działania mogą zostać uznane za niezgodne z prawem i podciągnięte pod artykuł 286 paragraf 1 kodeksu karnego, który brzmi następująco. Kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzania własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzania jej w błąd albo wyzyskiwania błędu lub niezdolności do należytego podejmowania przedsiębranego działania, podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Postępowanie karne rozpoczyna się od zawiadomienia o przestępstwie organów ścigania lub jego wszczęcia na skutek informacji i uzyskanej przez policję w inny sposób. Czy zatem osoba podszywająca się pod hakera, czyli pod postać, którą wykreował Wojan i której Wojan jest własnością i osiąga z tego tytułu korzyści, może czuć się bezkarna? Myślę, że na to pytanie jesteście już sami w sobie odpowiedzieć. Podsumowując, hacker 0101 to nie jest prawdziwy haker. Wojan, Palion, Kati czy Noobek nigdy nie wspomnieli o kanale hakera oraz nigdy nie pojawili się na kanale hacker 0101.
Owy haker wykorzystuje was, widzów Wojanowic, do zbudowania dużego kanału, opierając go na kłamstwach, manipulacjach, clickbaitach i niespełnionych obietnicach, które nigdy nie będą miały miejsca. Dodatkowo niedopuszczalne jest, aby taka osoba, podszywając się pod postać Wojana, dodawała do opisu link do wysyłania mu pieniędzy oraz robiła live'y, na których kazała je wysyłać w zamian za podpis na tabliczce na Wojanowicach, które swoją drogą nie są nawet prawdziwe, bo Wojanowice, na których jest to zwykła mapa, która była wiele miesięcy temu dostępna w internecie. Jest to wykorzystywanie i pamiętajcie, abyście nigdy nie dali się mu ani innym takim osobom naciągnąć. Mowa tu o jednym z największych oszustw, jakie miały miejsce w historii Wojanowic. Tak jak już mówiłem wcześniej, nie ma nic złego w tym, aby nagrywać o czymś, ale podszywanie się czy kopiowanie filmów po to, by odnieść jakieś korzyści, czy to materialne, czy to na kanałach YouTube'owych, jest karygodne. Jakiś czas temu większy youtuber od naszego kanału 1 do 1 kopiował nasze materiały. I osobiście wiem, że jest to bardzo krzywdzące dla cudzej pracy, także proszę was, każdego z osobna, nie oglądajcie kanału Hacker 0101, bo to nie jest prawdziwy haker. I widzowie, bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba, ponieważ bardzo nas to cieszy i kiedy widzimy dużo tych polubień oraz nie ukrywam, pomaga nam to docierać do nowych, nowych widzów, pozwala nam to zdobyć więcej wyświetleń i po prostu doceniacie wtedy naszą pracę, nam jest też bardzo miło. Zostawcie oczywiście komentarz, my bardzo często takie komentarze serduszkujemy, odpowiadamy wam, czytamy kompletnie wszystkie komentarze, także naprawdę warto, jeśli chcecie wejść z nami w jakąś interakcję, także odsyłam was tutaj do komentarzy. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy wiedzieliście, że hacker 0101 to nie jest prawdziwy haker i czy oglądaliście jakiś jego film. Dobra, to by było na tyle, ja byłem Oskar z kanału Lamimy i do następnego razu. Trzymajcie się, hejka!